Głos kraju mataczy, to my Polacy. Głos kraju bez pracy, to my Polacy. Tu żyjąc walczysz, to my Polacy. Wiesz, co to znaczy? To my Polacy.
Bez wódki grymasy, to my Polacy. Stale bez kasy, to
X, akcja, Hamix.
Witam Was bardzo serdecznie, to była moja przyjaciółka Myszka. Ja jestem Hamix, a za kamerą siedzi Kesi.pl.
Lecę!
Siema.
Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam konkurs na fanartach.
Armor, armor!
Prace konkursowe proszę wysyłać w opisie tam na dole.
Jeszcze się nie poddałem!
Tam będzie mój e-mail na moją pocztę. Dziękuję. Witam Was bardzo serdecznie na moim...
Armor!
Ała, za mocno, koleś! Ała!
No weź!
Witam Was bardzo serdecznie. Tutaj Hamix, Hamix, Hamix. O Jezus Maria. Dobra. O nowa. Siema, siema, tutaj Hamix, za kamerą siedzi Kesi.pl.
Siema.
O, dobra, nowa, bo to bolało trochę. <laughs>